Dyskusja wokół czasowego wyrejestrowania pojazdów, nowe benefity dla współpracowników, pracowników i agentów Unilink oraz plany tuftów. To były tematy, które Was najbardziej interesowały w ubiegłym tygodniu. Dzień dobry, tutaj Aleksandra Wysocka, redaktorka naczelna Gazety Ubezpieczeniowej w cotygodniowym programie Ubezpieczeniowe Top 3. Witam moją asystentkę Justynę. Cześć Justynko. Proszę o sygnał, że dźwięk, obraz, wszystko jest tak, jak powinno być. No i przechodzimy. O, cześć Aneta, bardzo miło Cię widzieć. Dawajcie znać, jak się pojawiacie. Tak, sygnał, że wszystko jest w porządku, więc przechodzimy do przeglądu najczęściej klikanych artykułów na portalu giełkom.pl. No dobrze, moi drodzy, więc zaczęło się od podsumowania internetowej dyskusji o czasowym wyrejestrowaniu pojazdów. Nasz partner, agencja, która właśnie analizuje różne tematy, które ekscytują internautów, co jakiś czas podsumowuje te zagadnienia, które dotyczą naszej branży. No i polecam nie tylko właśnie raz na miesiąc, jak mamy od nich takie podsumowanie, ale generalnie, żeby monitorować, no bo nie wiem jak wy, jak najczęściej zerkam na obiektywne forum agentów, na forum agentów ubezpieczeniowych, no i tam patrzę, co mówią agenci, tak, no ale co mówią klienci, no to już jest całe niezmierzone pole internetowe. No i większość z nas nie ma jak, kiedy samemu, samej to wszystko rozkminiać i wtedy agencje właśnie tego typu, czy podsumowania najbardziej gorących dyskusji są na wagę złota, więc zachęcam, a tutaj podsumowanie tak, tej debaty wokół czasowego wyrejestrowania pojazdów. No, po części technologia nam pomaga w tym, żeby stało się wykonalne ubezpieczenie na zasadzie pay as you use, czyli płać wtedy, kiedy używasz, czyli nie, że mamy ubezpieczenie non-stop, tylko wtedy, kiedy rzeczywiście pojazd jest używany, no ale w przypadku obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, no to poziom jest głębszy, niekoniecznie w sposób taki oczywisty, zrozumiały dla zwykłych kierowców, no bo nasza branża to nie tylko chodzi o to, że no my tak bardzo chcemy zarabiać na tych większych składkach, chociaż pewnie chcemy też, no ale brak ubezpieczenia OC na prawdopodobieństwo tego, że się pojawi jakaś luka, że ktoś zapomni, nie dośle, no to rośnie, no to potencjalne szkody bywają po prostu, mogą być ogromne, więc rozumiem też tutaj wątpliwości nas, ubezpieczeniowców w tym temacie. No ale może monitorowanie tego aktualnego ubezpieczenia będzie wspomożone jakoś technologicznie i jak się uda zarządzić tym ryzykiem właśnie tych niedopatrzeń, no to czemu by nie można było na przykład kabrioletów tak ubezpieczać, jak słońce świeci. No cóż, zobaczymy. Witam Martę i witam Wojtka. Cześć Wojtku, cześć Marto i wszystkich dochodzących przedstawicieli i wszystkie przedstawicielki branży ubezpieczeniowej. Mile widziane, kciuki w górę, wasze czerwone serca również oczywiście, że tak. Czyli najczęściej czytany tekst o czasowym wyrejestrowaniu pojazdów. O, Iwonka. Iwona, jaką ty masz piękną fryzurę, ja się nie mogę napatrzeć. Mam nadzieję, że się zobaczymy na kongresie multiagentów 14 października i właśnie mi się przypomniało, słuchajcie, zostało ostatnie 10 biletów na ten kongres, więc jak czujecie, że jednak możecie tę sobotę poświęcić na rozwój, to 10 osób jeszcze może skorzystać, no i spotkać tam między innymi mnie, ale Iwonę i Martę też, więc zapraszam w imieniu nas wszystkich. Zobaczymy się, mówi Iwona. Artur, a ty jedziesz na kongres multiagentów do Łodzi? Też było miło by się spotkać. No dobrze, czyli mamy dyskusję o czasowym wyrejestrowaniu, no i co dalej Was interesowało? No bardzo ciekawa sprawa, bardzo ciekawa. I myślę, że tutaj Marcina, która się wypowiada w imieniu Unilink i tam odpowiada za benefity między innymi Jastrzębskiego, też tutaj dobrze by było zaprosić. W każdym razie od niedawna, to zdaje się, ja już zapomniałam, słuchajcie, sprawdzę jeszcze, jaka to jest liczba, ale 3,5 tysiąca, 13,5 tysiąca chyba, tak, pośredników współpracujących z Unilinkiem. Nie wiem, mam nadzieję, że Was nie wprowadzam w błąd. W każdym razie dużo, dużo, wszyscy, którzy z Unilinkiem współpracują i 350, to już tego jestem pewna, pracowników Unilinka może korzystać z ciekawego benefitu, mianowicie wypożyczając sprzęt elektroniczny. Tak, znowu w tym trendzie, żeby nie posiadać, tylko korzystać. Tak, można sobie, nie wiem, kosiarkę wypożyczyć, Unilink będzie to współfinansował. Przesadziłam może z tą kosiarką, nie mam pojęcia, tak sobie zgaduję, bo tę ofertę myślę, że warto by bliżej jakby tutaj pokazać, na pewno jakieś słuchawki, jakieś RTV, AGD, może kosiarka też, nie wiem, zbadam temat. W każdym razie jest to taka ciekawa opcja benefitowa, że nie tam karta sportowa, chociaż pewnie ona też jest, no ale możliwość tego, że jak nie wiem, marzymy w naszej rodzinie o jakimś tam konkretnym telefonie, słuchawkach, tosterze czy czymś innym, no i możemy nie kupować, tylko po prostu korzystać za opłatą, no i do tej opłaty się Unilink przyczyni. Bardzo ciekawy, tak.
No tak, ja rozumiem, Arturze, tak, ten argument, prawdę mówiąc, też mi jest bliski bardzo, że jednak rodzina ma znaczenie, a my w naszej branży ciężko pracujemy i tak naprawdę weekend, no to jest duża wartość. Tak, pozdrawiam wszystkich, którzy weekendy z rodziną, ale też tych, którzy się trochę edukują co jakiś czas w tym czasie. No dobrze, więc tutaj jak chcecie sobie troszkę więcej o tym projekcie Unilinkowym przeczytać, to link macie na Facebooku, a ja myślę, że ja rzeczywiście zaproszę jakiegoś przedstawiciela, pewnie Marcina właśnie, żeby się dowiedzieć, czy to jest ta kosiarka, czy to jest ten toster, a może jeszcze coś innego, może iPhone, może słuchawki i czy agenci rzeczywiście chcą korzystać z takiej formy benefitu pracowniczego i współpracowniczego. Bardzo, to mi się bardzo podoba. Ja jestem fanką wypożyczania zdecydowanie. No dobrze, i na trzecim miejscu pod względem Waszych kliknięć rozmowa z Jerzym Lenardem, nowym prezesem TUW-TUW-u. Nie wiem, czy śledzicie wyniki finansowe branży, no ale niedawno pisaliśmy też w Gazecie Ubezpieczeniowej, że TUW-y wypracowały więcej, no chciałoby się rzec zysku, ale one nie mogą właściwie wypracować zysku, więc nadwyżki w każdym razie takiej, niż zwykłe zakłady ubezpieczeń, które działają w formie spółek akcyjnych. Tak, TUW-om poszło w ostatnim, znaczy w pierwszym półroczu tego roku lepiej, no ale też dochodzą mi głosy, że niektóre TUW-y chcą się odtuwowić, to się nazywa demutualizacja, takie skomplikowane słowo, no ale to nie TUW-TUW, jeden z pierwszych naszych TUW-ów, też nie TUW PZUW, które też bardzo naprawdę idzie do przodu, TUS się chce odtuwować. Takie doszły mnie słuchy. No w każdym razie, co słychać w TUW-TUW-ie, o tym mówi nowy prezes, nie wiem, czy pamiętacie, wieloletnia pani prezes tej firmy należącej do grupy WIG, będąca w jakimś sensie częścią Interrisku, chyba Interrisk jest dużym członkiem, udziałowcem. Dla mnie ciągle ta formuła wzajemności jest odrobinę tajemnicza. Będę musiała dopytać, jak oni dokładnie są zorganizowani przy następnym spotkaniu, bo to jest ciekawe. No w każdym razie TUW-TUW się pojawi z tematami rolnymi już niedługo na łamach Gazety Ubezpieczeniowej, no i specjalizuje się w dostarczaniu rozwiązań ubezpieczeniowych właśnie mniejszym podmiotom, też rolnikom, mieszkańcom średnich, małych miejscowości, no i idą do przodu. Trzymam kciuki za dzielną drużynę TUW-TUW-u, z którą ostatnio biegłam w biegu charytatywnym, też oczywiście z Interriskiem, bo oni mają taki doroczny wspólny bieg jesienią na warszawskiej Agrykoli, też można wirtualnie się do tego biegu dołączać w całym kraju. No i uzbierali biegając, ja się przyczyniłam moimi 8 kilometrami też, blisko 100 tysięcy, chyba tam 90 jakoś tego było i wspomogli szereg fundacji, więc też TUW-TUW pozdrawiam gorąco.
No tak, widzę, że tutaj dołączyła Agnieszka, jest Damian. Super, moi drodzy, przejrzeliśmy trzy najczęściej klikane przez Was artykuły w portalu ubezpieczeniowym gu.com.pl w ubiegłym tygodniu. Przypomnę Wam, bo wiem, że Wy tu wpadacie też w różnych momentach, już Wam powiem, co to było, czyli mamy wywiad z prezesem Tuftuwu, mamy nowe benefity w Unilinku i mamy dyskusję o czasowym wyrejestrowaniu pojazdów. Zapraszam do subskrybowania naszego bezpłatnego newslettera ubezpieczeniowego. Jest nas już 7300, tak bym chciała, żebyśmy dojechali do 7500, może nawet do 10 tysięcy. Takie marzenie, żeby ta społeczność osób rozwijających się branżowo ubezpieczeniowo rosła cały czas. Więc tak, jak jeszcze nie jesteś zapisany albo zapisana, to można to zrobić. Tutaj macie adres. Zachęcam, zachęcam. Jest też wersja bardziej light tygodniowa, jeżeli codziennie to jest jednak za dużo. Gazeta Ubezpieczeniowa, tygodnik pasjonatów ubezpieczeń. Też Was gorąco zachęcam. Prenumerata kwartalna to mniej niż stówka. Sadzimy przy okazji dzięki Waszym środkom bioróżnorodny las. No a dla Was solidna dawka inspiracji ubezpieczeniowej. W każdy poniedziałek można elektronicznie, można papierowo, jak sobie życzycie. No i w najnowszym numerze, no i mamy o sztucznej inteligencji, mamy też relacje z Kongresu Finance, mamy informacje o łączeniu spółek wigowskich w Polsce, o planach TUZ-u, gdzie właśnie o tej demutualizacji, o której Wam mówiłam, można przeczytać, o zmianach w sieci sprzedaży Ergo Hestii, tak, no i wiele, wiele, wiele innych tematów. Zachęcam, moi drodzy, do prenumeraty Gazety Ubezpieczeniowej. Zaraz Wam spróbuję wkleić link, żeby to było prostsze, jeszcze prostsze. Tak, już Wam wklejam. O, witam Beatę. Mówisz, Wojtku, że będzie 10 tysięcy. No nie wiem, no super by było, może w przyszłym roku. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak, no ja bym bardzo, bardzo chciała. No dobrze, moi drodzy, czyli myślę, że plan dzisiejszy wykonany. Zachęcam Was do odsłuchu podcastu Jak wygrać cyfrową transformację. Mamy ekspertów Comarchu. Dzisiaj też kolejny odcinek dołączył dotyczący DORY, czyli nowego rozporządzenia unijnego o cyberbezpieczeństwie. No to już taka twarda temat. A cyfrowa transformacja, no to też twardy temat, ale może nie aż tak jak cyberbezpieczeństwo, chyba że myślicie inaczej. No i dzisiaj o 13:00 miłośnikom nowych technologii albo osobom, które chcą je zgłębić, o sztucznej inteligencji, a w szczególności chatbotach, takich bardziej inteligentnych, ubezpieczeniowyLIVE o godzinie 13:00. Będą konkursy, upominki, naprawdę Świetni prelegenci, więc będzie można update'ować, czyli zaktualizować swoją wiedzę o chatbotach w ubezpieczeniach, co tam się dzieje, co jeszcze może się dziać, jak one mogą wspierać naszą i Waszą pracę. No to chyba tyle, cały plan wykonany. Pozdrawiam wszystkich ubezpieczeniowców i ubezpieczeniowczynie, które tutaj są z nami. Kciuki w górę, moi drodzy, moje drogie, dawajcie, życzę Wam świetnego tygodnia, do zobaczenia na kongresach, do zobaczenia w internecie, no i dzisiaj mam nadzieję z całkiem sporą grupą z Was o 13 w czasie transmisji, tak, ubezpieczeniowy live. Tak, cześć Agnieszko i wszystkim innym również. I oddalam się, bo dzisiaj plan dnia, nie wiem jak u Was, ale u mnie bardzo, bardzo napięty. Dobry.